Lecisz, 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 panie. Startujesz? Możesz? Działa?
Robić? Robić już?
No rób.
Leci dwieście sekund.
To siedź tu, siedź tu.
Czekamy.
To, to są pa paczuszki, mów ile paczuszek. Nie ile czas, tylko paczuszki. Dobra, panowie. Je, yeah, jest jazda. A mi spróbuję auto rozwalić, to i tak odwalę od razu.
Ty, ty diabeł.
No.
Co? Zajebiście śpiewam, nie? Mam talent?
Bo ja w razie czego do tamtego drugiego mam sprawę.
Cicho być, Rudy. Co mówisz?
Do tamtego drugiego w razie czego mam sprawę.
A to weź powiedz, ja mu mogę przekazać szybko. Szybko, ale.
Eee, bo tego, bo mówił, że broń tam po napadzie, bo tak.
Kurwa, ziomeczku. Dobra, to potem się pogadać z tym. Ja tam się nie czepiam, bo ja nie wiem.
No, dobra.
Dobra. Panie, ile paczuszek? Ile paczuszek? E, diabeł drugi. E, witam pana, witam pana, witam pana. Panowie, pana... A zostawcie moje auto, ale.
Gościu!
Ha, halo, halo, panie...
Karmieniu, ja nie mogę umierać!
Dobra, ogarnij.
Da. Cicho, Damianek.
Gdzie? Czemu ty masz, czemu ty masz klapki i białe skarpety?
E, ja, ja coś to cały czas celuję.
Dobra, panowie, ile was jest w środku?
Eee...
Ach, dobra, zaklejeni.
Pięć.
E, dwóch zakładników, trzy, e, trzech zakładników, dwóch e, po, tych napastników.
Dobrze, i na który pojazd chcielibyście zapewne, że wolny odjazd?
Na ten czerwony i mi go zostawcie, bo zaraz odstrzelę twojego ziomeczka.
Dobrze? Kadet, zostaw ten. A dobra. On tam na telefonie coś, kurwa, por...
Dobra, słyszysz mnie już?
pornosa se.
Słysz...
A co? A ty boli?
Dobra, panowie, wolny odjazd i co chcecie?
Dobra. E, jeden wolny odjazd, drugi bez kolczatek.
Aha.
A za trzeciego hajs.
A może za trzeciego wam zaśpiewam.
Za trzeciego dajesz hajs.
Bo słuchaj, ja pieniędzy nie mam, kadet pieniędzy nie ma, szefa policji nie ma.
Amatorzy.
I rozumiesz, że tak po prostu jest to niemożliwe w tym momencie.
Dobra. To za trzeciego dajecie nam, y, przynajmniej, da, to ja patrz, za trzeciego robimy tak. Y, jak my wsiądziemy do auta naszego, to dajecie nam sie, y, ten dziesięć sekund odjazdu, dobra?
O, o.
Albo siedem, dobra? Żeby nie było tak, dobra?
Nie, nie możemy, nie możemy.
pięć sekund, pasuje tylko pięć.
Ja wam, ja wam, ja wam zaśpiewam.
pięć sekund, pasuje, pasuje pięć
I tak macie szybsze auto.
A.
sekund.
To ja też mogę, ja też mogę zaśpiewać.
Macie szybsze auto, ja wam zaśpiewam, ja bardzo ładnie śpiewam, naprawdę.
Ej, ale dobra, ale zrób, posłuchaj, za trzeciego zakładnika zrobisz tak, że... Słyszysz mnie? O, za trzeciego zakładnika zrobisz tak, że...
Ta, słyszę.
Ten... <coughs> Że...
Po prostu jak wsiądziemy do auta, do, ten. Albo po prostu wezmę byle co. Nie, nie, e, napra naprawicie auto mi.
Mogę dawać maksymalnie dwie sekundy.
Naprawcie mi auto. <laughs> Pasuje?
Ty, kadet nic nie robi ci przy aucie.
A nie, po prostu naprawcie, bo trochę tam jest uszkodzone.
Ja ci... A.
Troszkę. Naprawcie, abyśmy mogli.
Eee, to czekaj. Mm.
To za, za trzeciego.
Ja jestem tym, ja jestem negocjatorem, więc z tego. Więc nie możesz do mnie strzelić, to czekaj, tu nie ma bankomatu.
No. No.
Dobra, nie ma. Nie ma, nie posiadamy naprawy.
Panie, ile paczuszek? No to weźcie, podjedźcie, kurde, poczekamy.
Mogę, mogę ci dać bandaż. Chcesz bandaż?
Po co mi podasz? Dobra, to...
Dobra, słuchaj.
W dupie, w dupie mam ten
To
Ja
bandaż.
da, dobra, to, to...
zaśpiewam. Ja naprawdę ładnie śpiewam.
Ej, patrz. To dasz mi dwie, to,
Typie,
Chciałbym się,
to dasz mi
czemu ty masz banda...
chciałbym przetestować swój talent.
dwie sekundy i zaś... To zaśpiewaj sobie, a i tak dacie mi, da, da, no, dacie nam dwie sekundy, dobra?
Czemu ty masz klapki i białe skarpety?
A i, i ja chcesz, to zaśpiewaj.
Dobra, dobra.
Panie, panie, panie diabeł, ja też mogę zaśpiewać.
To zaraz zaśpiewasz.
Czekaj, nie, ja, ja śpiewam, ja śpiewam, bo ja solówę zapierdalam, wiesz?
On śpiewa pierwszy. Dawaj, byku.
No dobra. O, ja, to ja, to ja chcę.
Dobra, nie, cicho wiecie. No i śpiewaj, ziomeczku.
Dobra.
O chuj, skąd ta muzyka, to ja nie wiem. Jeszcze gitara. O kurwa, o, ja się go boję.
Kurwo mnie, pod pociąg cię położę, ale nie przejedzie mnie, bo kurwa jedzie po innym torze. Anteny złociste, półlitrowej poczystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt,
E, pa, Dawid, ej! Diabeł, celuj do nich, celuj do nich, muszę zadzwonić, celuj, celuj.
bo mnie rzucę się w
Halo, co robisz, bo nam policjant śpiewa. <laughs>
Dobra, pośpieszcie się.
Dobra, my zapakowaliśmy, tylko aż on dokończy śpiewać. Cześć. Eee, panie! Panie policjancie, panie policjancie, weź te, weź tego, weź te auto, bo zaraz...
Halo, panie.
Weźcie odwal, weźcie te auto, odsuńcie.
Panie w, w czerwonej masce.
Panie, odsuń te auto, bo zaraz będzie, będzie po was. I po zakładnikach.
Miłaś kurwo mnie, rzucę się z wysokości, ale nie połamię się, bo mam kurwa gumowe kości.
Halo, panie w czerwonej masce. Z, włosa, z włosami.
Chryzantemy.
E, co, co z tą bronią?
Nie teraz. Bądź cicho, kurwa, pierdolę.
Masz taśmę na twarzy, więc siedź cicho. Ej, panie, panie policjancie, odsuwasz się od drzwi, ja zobaczę, czy jest bezpiecznie. I pamiętaj, że celujemy.
Sobie kupię, ale nie zastrzelę się, bo mam kurwa, o kurwa.
Odsuwasz się od drzwi, albo ci zaraz zrobię kulkę w łeb. Odsuwaj.
O, dobra.
Odsuwasz się.
Proszę pana, wy, wyłączam muzykę na telefonie i mam rozumieć, że...
Odsuwasz się. Bo jakiś tutaj przed chwilą auto jeździło.
Dobra. Tylko połóżcie, zostawcie zakładników.
No, kurwa, kto strzela? Czekaj, bo dostałem kulką.
Ty.
Czek. Kto strzela? Kurwa.
Idź, kurwa.
Dziesięć dziewięć?
Dobra, kto do mnie strzelił? Dostałem w kamizelkę.
Nikt do pana nie strzelił, to pan strzelił.
Do... Ale dostałem w kamizelkę. Diabeł, czy to ty, pajacu?
Nie, pajacu.
My mamy cały czas podniesione ręce, proszę pana, bo z panem negocjujemy, ja śpiewałem ładnie.
Kurwa, tam jest jakiś ziomek gdzieś. Uważajcie. Przyjechali przed tym układem.
Gdzie jest jakiś ziomek?
Uważajcie, czekajcie, dzwonię, dzwonię, czekacie. Szybko mów. Mów. Mat.
Yy, ko koło was się kręci jakaś czarna bejca. Stoi w alejce.
Dobra.
Będzie czekać na was.
Dobra, panie policjancie. Panie policjancie, słyszysz mnie?
Cicho bądź, walę.
Panie policjancie.
Bądź cicho, bo cię...
Zamknij ryj, diabeł. Kurwa, tempaki. Słyszycie mnie, gliniarze? Słyszysz mnie? Odpowiedz. Ej, negocjator. Negocjator. Ja pier... Dobra, weź się tam.
Podoba, jak postąpiliście z panem Damianem.
Dobra, słyszysz mnie, negocjator, czy nie, kurwa? Bez sasania już.
Ta, słyszę, słyszę.
W, e, dostałem e, info, że w alejce jest, e, ziom, jest jakiś bejca. Mamy info z góry. Drogę.
Oni już skończyli.
W alejce jest bejca jakaś. Dostałem od nich strzała przed chwilą w kamizelce.
Gdzie jest bejca?
Alejce? A chyba w tamtej, gdzie są e, ciuchy, albo w którejś.
No jak, jak przeszkodzą nam, to najpierw rozjebiemy ich, a potem zaczniemy was znowu, znowu gonić. Okej?
Dobra. To się odsuńcie i weźcie, celujcie się tam w alejkę, dobra? Ale nie strzelajcie do nas.
To wyprowadźcie nam tu zakładników i oni do auta.
Bierzecie dwóch za... Ej, odkuj dwóch zakładników.
Ro rozkujcie ich, rozkujcie ich po prostu.
Roz, rozkuj zakładników, rozkuj.
Rozkrójcie ich.
Czekaj, nie strzelaj.
Ej, czekajcie, bo kadet nie może wyciągnąć broni, kurwa.
Dobra, to czekajcie.
Ej, to...
Może on, wiecie, szybki bilecik sobie zrobić, czy...
A czy dobra, już kichać go będzie kierowcą waszym przecież. Czy będzie... Czekajcie.
Ta, tylko że on nie...
Dobra. O,
Dobra, będziesz kierowcą, kadet, będziesz kierował. Będziesz kierował.
o jak zapierdala samolocik.
Rozkujesz mnie? No nieźle po kurwę.
Dobra.
Dobra, to mówcie, kiedy będziecie tego.
Rozkuj trzeciego, rozkuj trzeciego diabeł, diabeł trzeciego rozkuj też. Pamiętajcie, że macie dalej taśmę.
Panowie, potem, potem się zgłoście na komendzie, proszę.
Dobra.
Pa, panowie, panowie. Na komendę potem się zgłoście. Pan Damian Pander i reszta.
To jest lokalny czy gra, czy jakiś ten, yy, normalny?
M- my nie
No co, szybko.
Radzę wam się... Radzę wam się pośpieszyć, bo...
No już wychodzimy, już wychodzimy. Odkuwamy, wychodzimy, gotowy?
Ta...
Dobra, le idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, diabeł.
O, w końcu wreszcie.
Mówiłem, przeszkodzą nam.
No jedzie coś kurna za nami.
Nawalę im po oponach. Po oponach, staraj się. Albo po kierowcy, to już tam od ciebie zależy. Po kierowca i opony.
Jadą po nas, nie jadą po nas.
Bo nawalaj po kierowcy i oponach, a na razie czekaj, chyba już zgubiliśmy trochę. Jak nasz pilot zjebie, to mamy przesrane. Debil dzwoni, kurwa. No czego debilu, ja tu jadę! Ja pierdolę.
<laughs> Zwolnijcie, bo ja was nie dogonię.
No to parkuj szybko gdzieś dalej, parkuj gdzieś dalej. No, szybko. On będzie leciał gdzieś dalej.
Mówiliśmy ich, nie ma nikogo.
Dobra, ale... Kurwa, palona wyspa. O, ląduje. Siadaj, chodź, chodź! Diabeł! Poczekaj na nich, chcę zobaczyć ich reakcję, chcę zobaczyć ich reakcję. Siadaj, diabeł, diabeł! Kurwa, to jest na dwa, dwie osoby.
To jest dwuosobowe, kur...
To jedź moim autem! Albo skocz do wody, do wody, do wody skocz.
Do... Do wody wskocz. Czek- czekamy na nich?
Leć, bo ten debil strzelił, ja pierdolę, amator pieprzony. Następnym razem kupujemy jakieś inne.
Aha, fajnie, fajnie, że są cztery miejsca w tym samolocie, nie?
Następnym razem kupujemy inne. A to jest amator, kurde.
Dobra, odstawiam się na lotnisko i ja lecę, będę z- nie wiem kiedy.
Dobra, dobra. Napad udany. Ale amator, amator, to była amatorka. Kapujesz nas próbowali odbić, ale nie dogonili nas potem już.
A, widzę, coś tam jedzie. Autostradą po przeciwnym pasie.
Aha, widzę właśnie. Dobra, on powinien uciec, bo nas spokojnie.
Jakiś chyba G-kla, chyba G-klasa.
Nie, to był taki wielki pamiętasz ten, którego ja mam w garażu.
Hammer?
No co chcesz? No mówię ci skocz do wody, byś było bezpieczniej.
Gdzie się spotkamy? Gdzie jedziemy?
Mogłeś powiedzieć, skoczyć do wody.
Ja mam swoje auto, gdzie jedziemy?
E, my lecimy na lotnisko. To podjedź tam na główny, le- jedź na główny, dobra? Tam się spotkamy.
Do główny, dobra, dobra, dobra.
Dobra, nara. No i zarąbisty napad, to się rozumie, nie? Jakaś amatorka.
No kurde. Jadą autem, amatorzy.
Ale kurde, ja mam takie hajsiwo teraz ogólnie po tej sprzedaży broni. Typie... Ej, Mat, ja byś słyszał, co ja mam dobre osiem milionów.
No.
Typie, sprzedałem moją e, G-klasę. E, tfu, nie G-klasę, tylko ej, ja sprzedałem G T X A C za dobre dwa miliony.
Dobrze, że Monsterka wcześniej wypiłem.
Bo go ulepszyłem tam trochę. Wiesz, znajomego mechanika, więc tanio było. Potem sprzedałem jakoś hurtowo broń u jakiegoś typa. I typie trzy miliony na to poszło. Kapujesz to?
Nice.
I potem jak się tam bronię, ale to jest tak opłacany biznes te bronie, że to szok.
O, jeszcze nawet moja fura stoi.
No to we, wezmę ją pojadę, dobra?
Dobra.
Dobra.
No bo ja już sobie odstawię, może dobra, walić.
Ale jest tu parking? Sam dla samolotów?
Nie ma.
Dobra, to zostawiam na razie, zamknij. Ach, napad udany, zarąbiście.